Poprosił. Panowie, wiecie co? Gdzie ja bym się wbił?
Wszyscy są w pojeździe?
Arnhemische Kamp?
Chyba wszyscy, nie? Wszyscy w pojeździe?
Tak. Ja w pojeździe.
Jestem.
Tak.
No panowie, meldować, Sini, Orzech, Niedziel, Rutaj.
Wszyscy.
O, Rutaj. Rutaj w pojeździe.
Orzech w pojeździe, no.
Bulba?
Pojeździe.
No i super, no kurde belek. No panowie, ciach, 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 jedziemy, no.
Brum, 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 brum.
To dobrze nie brzmiało.
No.
Ja bym proponował na Arnhem Camp. Albo Arnhemsche Camp. Nie, ty tam w Niemczech siedzisz, jak to się czyta?
Arnheimische.
Kamp.
Camp.
Chociaż to jest Holandia. Arnhemske Kamp, coś takiego.
Tam postawić relika.
Holandia, paranoik by czytał.
Tam postawić relika gdzieś na G11 w tym lasku. Czy co to jest? To jakiś lasek, zielenina.
No tak, jedźmy tam, postawmy od razu.
I bo pchać się ze wszystkimi nie ma sensu najmniejszego.
Nie, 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 trzeba...
Tyle biec będziecie?
Supportowy trzeba postawić, bo inaczej będzie, wiesz.
W lewo bardziej, w lewo.
No będziemy! Przez otwarte będziemy się strzelać, odciągać uwagę, a w razie czego wejdziemy. Poza tym mamy half-tracka z 50.
Lewo wrogi pojazd, wroga rogita!
O shit!
I czołg!
Dobrze, pięknie.
Czołg, czołg, Panthera też.
Pięknie!
Uciekaj, uciekaj,
Brawo!
Poszedł.
uciekaj, uciekaj.
Czekaj, czołg jest.
Uciekaj! Jezus Maria!
Oj, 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 oj.